Podjechałam do Koczały, do sklepu, zepsuł mi się samochód. No to stanęłam koło mechanika, zadzwoniłam szybko po siostrę, że po mnie przyjechała. No i tak patrzę, policja mijała, normalnie policja jak to jeździ po wiosce. No ale tak stanęła koło mnie i mówię, czy pani Ewa? Ja mówię, no tak. Bo ja w sprawie pana Makarewicza. Mówię, tak? No to słucham. A bo pani go obraziła, napisała pani, że jest burakiem i to jest już, może założyć pani sprawę do sądu za to, że pani go wyzwała. Ja powiedziałam, a czytał pan wszystko to, co ja tam napisałam? Tak mówię do pana Ludwikowskiego. A on powiedział, że wszystkiego nie czytał, ale akurat to mu tam w pamięć weszło, że ja go obraziłam. Jeżeli go nie przeproszę, to on mi sprawę w sądzie założy. Człowiek się trochę roztrząsł, wiadomo, samochód się zepsuł, wszystko się zawaliło w jednego dnia, jeszcze policja mnie ścigała. <laughs> Mówię, to było jakiś fatum chyba.
Nietypowa sprawa, że policja ściga na ulicy o komentarze na Facebooku.
Tak, o komentarze na Facebooku. I jeszcze miał pretensje pan Ludwikowski do mnie, że ja zablokowałam go na swoim portalu, bo on nie może czytać to, co ja piszę.
Pan policjant?
Tak, że ja nie że pan Makarewicz nie może czytać to, co ja piszę. Bo ja go zablokowałam wtedy po tej akcji tam, co mnie zaczęli obrażać. Ja do niego napisałam, żeby mógł te komentarze usunąć, bo to są trochę obraźliwe. A on mi napisał wtedy, pan Makarewicz, że... Już tu przeczytam dokładnie, jak to było. Nie będę tego komentował i niczego usuwał. Masz to, na co zasłużyłaś, z uśmiechem na twarzy życzę miłego dnia. Pozdrawiam.
I później przyjechała policja po jakimś czasie.
I później przyjechała policja. No tak po tygodniu można powiedzieć, nie? Przyjechała policja i mnie zaczęła straszyć, że mam iść przeprosić pana Makarewicza, bo jak nie, to mi sprawy w sądzie założy, bo to były słowa obraźliwe. Ja się zastanawiam, czy w ogóle warto przeprosić, bo ja nic takiego nie napisałam, że jest burakiem. Tylko ogólnie napisałam, że wydaje mi się, że wszyscy ludzie, którzy tu piszą, są zwykłymi burakami. Tak to było.
Czyli popełniła pani zbrodnię, napisała pani komentarz na Facebooku.
Tak. To była straszna zbrodnia. Także nie wiem, co dalej będzie. <laughs>
A może pani wyjaśni, z czego ta dyskusja wynikła? O co chodziło w tej dyskusji?
Ogólnie to taka głupota, można powiedzieć, bo ja po prostu napisałam taki głupi komentarz pod postem pana Makarewicza, że zająłby się sołtysowaniem, a nie tylko, no, że tylko zabawy mu w głowie. Coś takiego było. No i tam ludzie zaczęli mnie hejtować, wypisywać, że ja nic nie pomagałam, że oni sami rowy kopali, jak padał deszcz i ja nawet nie przyszłam pomóc, że oni nawet nie słyszeli nigdy o mnie, żebym ja cokolwiek robiła. Ale ja nie muszę się udzielać publicznie, żeby ludziom pomagać. No to mówię, no nie mam takiego obowiązku.
Nie ma pani takiego obowiązku.
Ja naprawdę mogę szczerze powiedzieć, dużo zrobiłam przez te kilka dni ludziom i ja się nie musiałam chwalić. A później karma nie wróciła, <laughs> tego spotyka mnie coraz gorzej.
Także
A spodziewa pani się jakichś dalszych konsekwencji, że policja będzie dalej przyjeżdżać, czy sprawa trafi do sądu?
myślę, że po tym materiale, że policja będzie mnie łapać na pewno przez przypadek, będą się czepiać wszystkiego za to, że zaszłam za skórę panu Makarewiczowi. Pan Makarewicz jest osobą publiczną, tak? No to jak policjant sam powiedział, że on może mi wytoczyć sprawę, no to mógł tą sprawę wytoczyć, wysłać mi stosowne pismo, że mam go przeprosić, albo nie wiem, sprawę kieruję do sądu, a nie policję na mnie nasyłać. No to trochę jest nie halo.
Pan Makarewicz nie jest jakąś ważną personą, żeby nasyłać policję na takie komentarze, a poza tym istnieje w naszym kraju takie coś jak wolność słowa i na przykład ja mogę osobiście teraz napisać na prywatnym oczywiście profilu pana Makarewicza, że jak dla mnie on nie jest sołtysem, bo ja się w ogóle we wtorek dowiedziałem, że Koczała ma sołtysa, bo nie wiedziałem nawet. Ja myślałem, że pan Bajewski jest wójtem i pan Bajewski piastuje to stanowisko. No i się bardzo zdziwiłem, że mamy sołtysa i że w ogóle takie rzeczy są przez niego nagabywane, że on może sobie zadzwonić do naszego posterunkowego i powiedzieć do dzielnicowego, tak, bo to jest pan dzielnicowy nasz, że ma zatrzymać panią Ewę i że tak powiem, jej grozić.